BioMarine Medical stosuję od roku w dawce 30 ml codziennie bardzo systematycznie. Mogę powiedzieć, że dzięki niemu przeżyłam całkiem dobrze całe leczenie dotyczące raka piersi. Chemioterapię przeszłam bez odkładania dawek, wszystko w terminie i radioterapię przeszłam super, skóra bardzo szybko się zagoiła. Czuję, że BioMarine Medical daje mi siłę i dobre samopoczucie. Jest to eliksir życia, ale ważna jest systematyczność. Barbara, 61 lat.
Choruję na szpiczaka mnogiego. Tydzień przed przeszczepem komórek macierzystych zacząłem przyjmować BioMarine Medical. Czyniłem to także podczas trzytygodniowego pobytu w ośrodku przeszczepu szpiku. Uzyskane wyniki w morfologii krwi, szczególnie wzrost leukocytów, pozwoliły na wcześniejsze o tydzień opuszczenie szpitala. Czesław, 62 lata.
Wraz z wiekiem zauważyłam u siebie pogorszenie wzroku, dlatego sięgnęłam po preparaty BioMarine. Od tej chwili zaobserwowałam polepszenie ostrości widzenia. Stosuję BioMarine Medical trzeci miesiąc. W ubiegłych latach w tym okresie bardzo łatwo kilka razy przeziębiałam się. Często bolało mnie gardło, męczył mnie kaszel. Odkąd zażywam BioMarine Medical, nie przeziębiłam się ani razu. Śpię spokojnie, budzę się rano wypoczęta i pełna energii. Jestem przekonana, że dobre samopoczucie i chęć do życia zawdzięczam stosowaniu BioMarine Medical. Mam zamiar stosować go nadal. Adela, 50 lat.
Ucieszyłem się, jak pojawił się BioMarine Medical z racji jego płynnej postaci, jak i składu. Od września rozpocząłem stosowanie go dla moich dzieci 4 i 10 lat. Łatwiejsze stosowanie. Bierzemy BioMarine Medical całą rodziną. Dzieci po 5 ml, a rodzice po 10. Zamierzamy stosować co najmniej do kwietnia. Liczę, że po naładowaniu baterii w zimie będziemy mogli korzystać z roku w lata bez chorób.
Konrad, 41 lat.
O preparacie BioMarine Medical dowiedziałam się od koleżanki i zakupiłam dla mamy, która od 5 lat walczy z nowotworem. Stosuję go od ponad roku z przerwami. Tylko dzięki temu preparatowi jest w stanie przyjmować kolejne dawki chemii. Wyniki są w normie, samopoczucie lepsze, jest też apetyt. Polecam każdemu. Dorota, 73 lata.
Mam dziecko z powikłaniami poszczepiennymi. Stosuję 3 lata, bo niesamowicie podnosi odporność, rozwija mózg, układ nerwowy, a ponadto zawiera naturalny skwalen. Widzę dużą poprawę w rozwoju mojego syna. Pomaga niwelować niekorzystne zmiany po szczepieniu. Podaję 2 razy dziennie po łyżce stołowej. Syn choruje od 3 lat. Bardzo dobry produkt. Oprócz tego podaję jeden raz dziennie 3 kapsułki BioMarine 1140. Adrian, ojciec 10-letniego syna.
Od samego początku, jak łykam BioMarine Medical, to widzę same pozytywy. Moja skóra jest aksamitna i nieprzesuszona. Zawsze miałam problemy z wypróżnianiem, a teraz nie. A najważniejsze, że odczuwam radość życia, dobre samopoczucie. To prawda, systematyczność czyni cuda. Już od 2 lat systematycznie łykam ten cudowny olej. Dzięki temu wygrywam walkę z rakiem. Czuję się całkiem nieźle, a co jest ważne, mój organizm jest coraz silniejszy. Zauważyłam poprawę wzroku, nie łapię infekcji. Mój organizm jest bardzo zniszczony przez chemioterapię i radioterapię, a nie jestem młoda, bo skończyłam 60 lat. Nie poddaję się, bo nie ma nic piękniejszego od życia. Każdy powinien w to wierzyć i wtedy wygra. Barbara, 62 lata.